Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj spróbujemy sobie naprawić szlifierkę kątową firmy Parkside. Korzystałem z niej przez dobre trzy lata, non-stop cały czas. Później kupiłem Milwaukee, no i teraz się zepsuła. Chyba się obraziła na to, że kupiłem Milwaukee, tego się zepsuła. Więc zepsuta jest tutaj przekładnia. Jak słyszycie, przeskakuje, kręci się sam, sam silnik się kręci, ale przekładnia nie przekłada mocy, więc rozbieramy, rozmienimy i wymienimy, wymienimy przekładnię. Nagrałem ten odcinek to jest wcześniej, jeszcze nie mam tej przekładni, ale bo, bo muszę zobaczyć w ogóle, bo może to być coś kompletnie innego, czego się nie będzie opłacało wymieniać. Więc nagrałem tak na zapas. Jakby co. Dobrze. Dobra, wyszedł tutaj cały ten. W środku szczotki, szczotki jeszcze są. Łożyska też nie najgorsze. Więc całe te szlifierki takie złe nie są. Dobra, zepsuło się to, jak widzicie. O. Rozkręcamy dalej. Kurczę. Kurczę. Płaskiego. Kurczę, jest zasypiała. Nie chcę cały ten śrubokręt wejść. O, poszło. Widzicie?
I wszystko. Ta zębatka wygląda nie najgorzej. Tutaj jest jakaś nakrętka. Co ona tutaj robi? To jest nakrętka od czego? W smarze leżała. Dziwne. Nie wiem, nie widzieliście chyba tego wszystkiego tutaj, ale tutaj nakrętka była. W tym miejscu leżała nakrętka, w ogóle nie nakręcona. Więc nie wiem czemu. Może to coś się tutaj poluzowało tylko. Ewidentnie brakuje. Ciekawe, co ta nakrętka tam robiła. Tak jakby ona była stąd tutaj. To jest jedyny gwint, jaki jest w tym miejscu. O, ciekawe. Czemu ona w ogóle nie była zakręcona? To jest pytanie. O, już widzę, to się oberwał się wieloklin na tej zębatce. Tutaj. Znaczy na wałku. W środku ma taki wieloklin, no to wchodzi, więc pewnie ten wieloklin się oberwał, bo jak widzicie. Zobaczymy, jak to wyjąć. O, wyszło. Wyszło. Chociaż. Kurde, nie wiem, trzeba może jak to wybić. Może wystarczy nakręcić tą nakrętkę z powrotem.
Tylko oczyszczę to i tak z tego smaru i dam nowy smar. Mam smar przekładniowy. Mam jakiś litowy smar łożysk toczonych i ślizgowych maszyn pojazdów. No, myślę, że będzie dobry smar. No to wyczyszczę to. Wyczyszczę to. Macie tutaj teraz speed. Yy, macie teraz tutaj to przyspieszone tempo z czyszczenia. I zobaczymy. Nakręcę nakrętkę, zobaczymy, może to pomoże. Dobra, więc jak widzicie, wyczyszczone jest. Teraz nakręcam, nakręcam nakrętkę i zobaczymy, czy to coś pomoże. Zobaczmy, może teraz. No tak. O, tak. Jak to? O tak. No i chyba to było to. No, mi się wydaje, że to było tego wina. To składamy. Składamy i próbujemy odpalić. Składamy nowy smar. No, jest trochę inny, bo ten jest niebieski, ale myślę, że będzie dobry. Że tak się sama nakrętka zluzowała tam. Aż ciekawe.
Dobra, więc skręciłem to, zakręciłem nakrętkę, jak widzieliście, i spróbujemy włożyć i odpalić. Jeszcze tylko przetrę to. Zobaczymy. Czy nie chcę wejść, bo tej szczotki, kurde, wyszły. To jak to zrobić? Wyciągnę szczotki. No niestety mi się telefon rozładował wtedy, no i już musiałem zakończyć nagrywanie, ale tak jak widzieliście, szlifierka, okazało się, że w szlifierce był problem taki, że się poluzowała śrubka, czy odkręciła się śrubka na zębatce od przekładni. Śrubkę zakręciłem i szlifierka działa. Tylko coś, ten smar, obawiam się, że będzie zły, więc kupię smar do przekładni i następnym razem jak będę tego wymienię. To nie będzie problem, wystarczy odkręcić tutaj te cztery śrubki. Te cztery śrubki się odkręci, ściągnie się to i się wyczyści znowu i się da smar do przekładni, bo coś mi się wydaje, że ten smar jest... Bo przed chwilą odkręcałem to jeszcze raz i ten smar był taki... Nie, niezbyt mi się podobał, więc wymienię go na taki do przekładni. Ale to pewnie groszowe sprawy będą, więc no jak widzicie, szlifierka działa, wszystko chodzi. Szczotki są jeszcze patrzałem, bo też sprawdziłem szczotki, jeszcze są dobre, więc jeszcze ich nie będę wymieniał. Mam, mam szczotki do tej szlifierki w domu jeszcze jedne, więc w razie czego zawsze można wymienić.
No, czyli taka błahostka, więc jeśli będziecie, będziecie mieli taką sytuację, że wam się zepsuje, przestanie działać, to po prostu odkręćcie i zobaczcie, a nie od razu wyrzucajcie, bo wiele osób pewnie jakby się zepsuło, to by od razu do kosza. No chyba że jest na gwarancji, to wtedy, to wtedy inna sprawa, to wtedy odsyłacie i dostajecie pewnie nową, bo nie wiem, czy wiecie, ale jak jest producent Grizzly Tools, to oni dosyłają nową, a starą każą zutylizować, a jak jest y, Compernas lub coś innego, to trzeba odesłać i oni albo naprawiają, albo, albo wymieniają na nową. Więc jakbyście nie wiedzieli, to taka informacja, że tak zazwyczaj jest. No, dobra, no to dzięki za oglądanie, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i zapraszam do kolejnych odcinków.